siedemnastego września roku dwa tysiące jedenastego Szkoła Podstawowa w Mesznej obchodziła jubileusz stulecia.
Sto lat temu, gdy jeszcze nasza ojczyzna nie miała swojej wolności, swojej państwowości, gdy byliśmy jeszcze pod zaborami, grupa patriotów, przede wszystkim Ludwik Dobija z Rybarzowic, poseł do parlamentu austriackiego, jak również ówczesny wójt Mesznej, pan Sromek, postanowiła wybudować, jak w wielu sąsiednich miejscowościach, również w naszej gminie powstały wcześniej szkoły, szkołę w Mesznej, która umożliwiła w przyzwoitych, godnych warunkach pobierać edukację w tych ciężkich czasach młodzieży i dzieciom meszniańskim. Przez te stulecie szkoła piękniała wraz z rozwojem Mesznej, rozwijała się, została rozbudowywana.
Tutaj inicjatorem powstania tej szkoły byli mieszkańcy i pomógł im w tym Ludwik Dobija, poseł do Sejmu Austriackiego, który postarał się o potrzebne pieniądze na budowę tej szkoły. Budynek zaczęto budować w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku, a wcześniej w tysiąc dziewięćset ósmym kupiono parcelę na potrzeby szkoły.
Ja dodam, że to jest najlepszy nauczyciel w naszej szkole.
Parcela była dosyć duża i można było po prostu tworzyć na niej budynek i również działkę szkolną.
Dzieci po prostu go uwielbiają.
Tak dawną szkołę wspominały nauczycielki.
Do pracy przyszłam w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku i pracowałam w niej aż do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Ponieważ pytał pan, jak wyglądała nasza szkoła, więc chętnie panu odpowiem, bo pozostał mi ten obraz w pamięci i chyba będzie na zawsze pozostanie. Była to szkoła, gdzie był tylko ten jeden zasadniczy budynek. Na dole były dwie sale lekcyjne. Mieszkał tam ówczesny kierownik szkoły, pan Józef Jakubiec z całą rodziną i trzy sale lekcyjne były na górze. No, sale wyglądały zupełnie inaczej niż wyglądają teraz. To były podłogi drewniane, napuszczane olejem, oliwą, nie wiem, trudno mi powiedzieć, ale jakimś paskudnym smarem, który niezbyt ładnie we wrześniu pachniał, kiedy przychodziliśmy do szkoły. Pie-, ogrzewanie, piece często popękane, dlatego w klasach było bardzo zimno, bo i okna były nieszczelne. Dzieci przysuwały się do do, do piecy, żeby troszeczkę ciepła było. Szatnie na zewnątrz, na korytarzu, był to, była to deska z gwoździem i tam były poprzypinane ich ubranie. No a największym takim smaczkiem, <laughs> w cudzysłowie, to były toalety, które były na polu w odległości chyba czterdziestu metrów, więc wychodząc tam nie było to ciekawe, bo jak deszcz lał, to wracało się mokrym, zziębniętym. No a droga była daleka, więc czasem było trudno zdążyć. No ale tak było do roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego, siedemdziesiątego drugiego. Potem nastąpiły zmiany.
Ja tutaj byłam uczennicą szkoły podstawowej od pierwszej do siódmej klasy, a potem byłam nauczycielką od sześćdziesiątego dziewiątego roku do mojej emerytury, więc pamiętam ją z dawien dawna i bardzo dobrze. Stale się działo bardzo dużo, ale najwięcej chyba w latach siedemdziesiątych i dziewięćdziesiątych, kiedy to nasza stara mała szkółka stawała się większą, y, rozbudowaną. Dzięki Hucie Warszawa y, powstała sala gimnastyczna, świetlica, stołówka, y, łazienki nowe, no, woda, ubikacje. To były naprawdę bardzo duże pozytywne zmiany.
A teraz powróćmy do jubileuszu szkoły w Mesznej. Po odsłonięciu tablicy upamiętniającej stulecie szkoły odsłonięta została kolejna we wnętrzu budynku, poświęcona patronowi Janowi Pawłowi drugiemu. Patronowi poświęcone zostało także przedstawienie, które tego dnia można było oglądać na boisku szkolnym.
A wyśta skąd?
No, be, be, będę, będzie opowiadać o dawnym życiu Jana Pawła drugiego, kiedy w Wadowicach na przykład po maturze chodził na kremówki do kawiarni, o, o kawiarni właśnie.
Jak się czuje piesek?
Ja jestem biskupem włoskim. No, chcę, chcę, chcę się właśnie się popisać przed Janem Pawle, Pawłem drugim nowym znaniem języka polskiego.
I wiecie, co papież zrobił? O tak, spojrzał na niego zdumiony, po czym odpalił. Ho, ho.